Witam serdecznie, z tej strony Karina Sikorska, terapeutka do spraw wewnętrznego dziecka. Dzisiaj chcę z Wami porozmawiać na temat lęku przed bliskością. Czym tak naprawdę ten lęk jest, jak on się przejawia w naszym życiu i o co z tym lękiem tak naprawdę chodzi. Jeśli od jakiegoś czasu rozwój nie jest Wam obcy, to pewnie słyszeliście już nieraz o tym zjawisku, o lęku przed bliskością. I dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o nim z perspektywy naszego wewnętrznego dziecka. Czym tak naprawdę ten lęk jest? No bo kiedy słyszymy lęk przed bliskością, no to możemy mieć różne uczucia z tym związane. Tak naprawdę każdy z nas pragnie i potrzebuje tej bliskości. Tak jak byliśmy dziećmi i potrzebowaliśmy tej bliskości, czułości, wsparcia, zainteresowania od rodziców, tak teraz jako osoby dorosłe także mamy takie same potrzeby. Dlaczego więc my tej bliskości się boimy? O co z nią chodzi? Dlaczego boimy się czegoś, co jest tak naprawdę dla nas naturalne i normalne? Po pierwsze dlatego, że bliskość bardzo często kojarzy nam się z bólem. Kiedy cofniemy się do swojego dzieciństwa, kiedy cofniemy się w przeszłość, możemy przypomnieć sobie, jak ta bliskość wyglądała w naszym domu, jak tą bliskość, tą czułość okazywali nam rodzice. A mówiąc wprost, jak okazywali nam rodzice miłość. I jeżeli jako dzieci doświadczyliśmy dużo bólu związanego z tą bliskością, to teraz będziemy od niej podświadomie uciekać. Ta bliskość może mieć na przykład taki wydźwięk przemocy fizycznej, psychicznej, czyli bliskość może nam się kojarzyć z czymś bolesnym. Na przykład za każdym razem, kiedy rodzice byli blisko, wiązało się to z jakimś cierpieniem fizycznym lub psychicznym, to teraz możemy mieć takie właśnie skojarzenia, że jak ktoś jest blisko, to nie jest to miłe doświadczenie. I tutaj od razu chcę powiedzieć, że nie ma takiej możliwości, żeby każda bliskość z naszym rodzicem wiązała się z cierpieniem. Może być tak, że większość tej bliskości, zdecydowana większość albo to, co pamiętamy, było związane z cierpieniem. Ale możliwość, że zawsze to cierpienie było, że zawsze ta bliskość była bolesna, jest praktycznie nieosiągalna. Ja wiem, że my możemy tylko o takich rzeczach pamiętać, ponieważ ból, ponieważ trudne emocje bardzo często potrafią nam zakryć rzeczywistość. I mówiłam o tym w podcaście na temat iluzji dziecięcych. Link wstawię Wam w opisie filmu.
I kiedy my widzimy tylko ból, kiedy cierpimy, kiedy jest nam trudno, to trudno jest nam znaleźć w naszej pamięci jakieś dobre wspomnienie. Dlaczego niemożliwe jest, żeby bliskość zawsze była zła i okrutna? Dlatego, że żadne z nas, w tym nasi rodzice, nie jest tylko złym człowiekiem. Nikt nie jest wcieleniem zła. No dobrze, wykluczając jakieś wyjątki, ale wątpię, że akurat wasi rodzice byli tymi wyjątkami. Gdybym miała się teraz tak filozoficznie porozwodzić na ten temat, to tak naprawdę zadałabym pytanie, co to znaczy być złym człowiekiem? Co to znaczy waszym zdaniem być złym człowiekiem? Jeżeli jest to człowiek, który krzywdzi innych, to znaczy, że ma jakieś zaburzenia i prawdopodobnie jest to socjopata lub psychopata. Jeżeli wasi rodzice należeli do tego niewielkiego procenta ludzi z zaburzeniami empatii, no to to, co powiedziałam przed chwilą, po prostu jest nieważne. <laughs> Tylko zastanówcie się najpierw, czy to na pewno i naprawdę tak było. Czy nasi rodzice naprawdę nie czuli tej empatii? Czy naprawdę robili tylko te złe i okrutne i krzywdzące rzeczy? I jeszcze bardzo często mówimy o tym, że robili je specjalnie. Więc to po prostu już zostawiam Wam samym do rozpatrzenia, do rozwikłania. Nie będę w to dalej wchodzić. W każdym razie jest małe prawdopodobieństwo, że akurat nasz rodzic był takim rodzicem najokrutniejszym na świecie. I kiedy wyjdziemy sobie z tego poziomu, że być może rodzice nie dawali nam tylko samego zła w takiej czystej formie i nie krzywdzili nas zawsze i wszędzie i pod każdą postacią i świadomie i celowo. Kiedy sobie wyjdziemy z takiego punktu, to wtedy bardzo możliwe, że uda nam się odnaleźć jakieś skrawki dobra i jakieś przesłanki, że nie zawsze ta bliskość była okrutna, że nie zawsze ta bliskość była bolesna. I ja mogę powiedzieć Wam na własnym przykładzie, ponieważ miałam tatę, który był bardzo agresywny, który był tyranem. Bardzo dużo razy napatrzyłam się na to, jak maltretował moją mamę, bo tego nawet nie można nazwać biciem. I ja jako dziecko patrzyłam na to, plus mój tata jeszcze znęcał się nade mną i nad moim rodzeństwem. Mnie na przykład kiedyś chciał udusić. I większość mojego dzieciństwa ja spędziłam w lęku, spędziłam w strachu, takim przerażającym strachu, że zaraz stanie mi się krzywda. To był wręcz lęk przed tym, żeby przeżyć. Kiedy już wiedziałam, że mój tata jest tak bardzo agresywny i nieobliczalny, to nie wiedziałam, co mnie spotka każdego kolejnego dnia i całe moje rodzeństwo tak miało.
I kiedy zaczynałam terapię, to ja widziałam tylko to zło w moim tacie. Widziałam tylko to, jak bardzo nas skrzywdził, jak bardzo się go bałam, jak bardzo nie chciałam, żeby on był moim tatą. Dlatego, że ja patrzyłam przez pryzmat właśnie swojego bólu, przez pryzmat trudnych doświadczeń. I ja nie mówię, że to, co przeżyliście, jest nieprawdą, bo zapewne wszystko, co przeżyliście, jest prawdą i to, w jaki sposób wy odbieracie swoje dzieciństwo, jest prawdą, jest waszą prawdą. Ale kiedy zaczęłam pracować nad tą relacją właśnie z moim tatą, okazało się, że on nie zawsze był agresywny. Takie właśnie zdziwienie. On nie zawsze był ten zły i nie zawsze był pijany. Wow, takie odkrycie po prostu zmieniło wszystko. I kiedyś powiedziałabym, że mój tata nigdy nie okazał mi żadnej czułości. A dzisiaj mogę wymienić kilka pojedynczych, ale jednak są, sytuacji, kiedy on mi tą czułość okazał. I w ten sposób obalamy pierwszy mit, że bliskość jest tylko bólem. I tutaj słowo klucz to jest właśnie tylko. Bo kiedy mówimy tylko, zawsze, nigdy, wszędzie, to możemy mieć pewność, że tak naprawdę przemawia przez nas zranione wewnętrzne dziecko. I możemy być pewni, że nie mówimy o faktach. Więc pierwszy stopień, aby poradzić sobie z lękiem przed bliskością, to odnaleźć jakieś okruchy dobra w tej bliskości, którą otrzymywaliśmy od rodziców. Nawet jeśli nie odnajdziemy od mamy albo od taty, to chociaż od jednego z nich. Bo okazać się może, że bliskość nie zawsze była bolesna, tak jak nam się teraz wydaje. Tylko po prostu patrzymy na tą bliskość przez pryzmat bólu. Kolejny punkt. Czy my tak naprawdę boimy się bliskości? Tak jak powiedziałam na początku, my jej pragniemy, my do niej dążymy, chcemy być przytulani, chcemy być całowani, chcemy być głaskani. My tego wszystkiego potrzebujemy. Teraz mówię o bliskości fizycznej, ale chodzi też o taką bliskość emocjonalną, o taką bliskość psychiczną, kiedy ktoś nam mówi komplementy, kiedy ktoś nas wysłucha, kiedy ktoś nas wspiera. Tak naprawdę do końca nie chodzi o tą bliskość. Tak naprawdę chodzi o odrzucenie i o samotność. Przecież właściwie to każdy z nas, albo większość z nas, potrzebuje być z kimś blisko i to jest naturalna potrzeba. Tylko że my się boimy w tej całej bliskości, w tym jak się do kogoś zbliżymy, że ten ktoś nas odrzuci, że my się zaangażujemy, że oddamy swoje serce, a ta osoba po prostu przemieli to serce przez maszynkę do mięsa.
I teraz znowu nawiązanie do dzieciństwa. Jak byliśmy dziećmi, no to oddaliśmy całych siebie rodzicom, prawda? No bo dzieci mają otwarte serca, dzieci są ufne, dzieci są naiwne, dzieci wierzą, że czeka je coś dobrego, mają cały czas nadzieję. Na tej też podstawie powstają dziecięce iluzje, o których już wcześniej opowiadałam. I jak my mieliśmy tak szeroko otwarte serca, szeroko otwarte ramiona i nasi rodzice to odtrącili, odrzucili z nieznanych nam powodów i pewnie oni też do końca nie byli świadomi, dlaczego tak się dzieje, to my nauczyliśmy się kolejnej rzeczy, że bliskość oznacza odrzucenie. Odrzucenie i prawdopodobnie też samotność. Ponieważ kiedy zostajemy odrzuceni, kiedy ktoś nas nie chce, kiedy ktoś nas odtrąca, to przeważnie zostajemy z tym sami. Bo wyobraźcie sobie taką sytuację, że rodzic nas odtrąca, ale pociesza nas babcia. No to już troszkę mniejszy ból, prawda? Już taki plasterek na ranę i babcia tutaj nas pociesza, nas wspiera, więc ten ból nie jest taki duży, jest załagodzony. Ale niestety rzadko tak się zdarza. Jeżeli mieliście taką sytuację, to oczywiście super i dobra wasza. Jednak w większości przypadków my zostajemy z tym odrzuceniem sami i później też się tej samotności boimy. Dlatego ja bym tutaj tak bardzo tego nie podkreślała, że my się boimy stricte bliskości, być z kimś blisko. My się boimy tego, że jak będziemy z kimś blisko, to ten ktoś nas odtrąci i będziemy cierpieć, czyli boimy się tak naprawdę cierpienia. Cierpienia, które nieraz doświadczyliśmy. I teraz zobaczcie, co się dzieje w toku naszego życia. Kiedy jesteśmy dziećmi, tak jak powiedziałam, mamy otwarte serduszka, ufamy ludziom i dostajemy jakieś tam ciosy. Później jak jesteśmy nastolatkami i wchodzimy w dorosłe życie, mamy 19-20 lat, to nadal te serca jeszcze są pootwierane. Może już nie tak bardzo jak nasze dziecięce, ale jeszcze są otwarte, także jesteśmy w stanie budować związki, jesteśmy w stanie się zakochiwać, jesteśmy w stanie właśnie ufać. Jeszcze jesteśmy tutaj otwarci na innych. I wraz z tym, jak doznajemy coraz więcej zranień, coraz więcej odrzucenia, złamanego serca, powolutku, pomalutku my zamykamy te nasze serduszka, żeby po prostu już tego więcej nie doświadczać. Więc im więcej doświadczamy cierpienia, tym większe prawdopodobieństwo, że my pozamykamy się na innych ludzi. Dlatego teraz obserwuje się takie zatrzęsienie, że tak powiem, singli i osób rozwiedzionych, które nie tworzą stałych związków, które boją się wchodzić w stałe związki, No bo ta bliskość głównie dotyczy relacji. Spotykamy i zarówno mężczyzn, i zarówno kobiety, którzy po prostu deklarują, że nie chcą stałego związku, ale z czegoś to wynika. I przeważnie jest to wynik po prostu naszego trudnego dzieciństwa, trudnych emocji przeżywanych w dzieciństwie i późniejszych doświadczeń, które z tego dzieciństwa wynikają. Jak przepracować lęk przed bliskością? Ja jako terapeutka wewnętrznego dziecka oczywiście z całego serca Wam polecam terapię wewnętrzne dziecko. Na moim kanale tutaj na YouTube znajdziecie medytację na temat odrzucenia, medytację na temat samotności, medytację na temat lęku i można sobie spokojnie, śmiało pracować z tymi medytacjami. Jeżeli potrzebujecie pomocy w przepracowaniu lęku przed bliskością, zapraszam Was także na sesję indywidualną, online lub stacjonarnie pod Łodzią. Mam nadzieję, że ten podcast był pomocny, że otworzył Wam oczy na lęk przed bliskością i to, jak ten lęk wygląda z perspektywy naszego wewnętrznego dziecka. Życzę powodzenia w rozwijaniu się w tym temacie, w przepracowywaniu lęków dotyczących odrzucenia, dotyczących samotności i ściskam Was mocno.